Halo, halo, tutaj PtasieRadio w Brzozowym Gaju.
Zaczynamy audycję w Ptasim Kraju.
Dla Was w odcinku Tuwim sto trzydzieści kropka F M będzie świergotać Witalij Leśniak
i szczebiotać Ewa Mańkowska.
Ćwierkając, świergocąc i pimpilimpiąc, mieszkańcy Równego i przedstawiciele polskich środowisk uczcili sto trzydziestą rocznicę urodzin Juliana Tuwima. Nie wszyscy go znali, a na pewno nie znali go od tej strony. To też mieli okazję się z nim spotkać na scenie Teatru Soniach w Równem.
W programie aktywnie uczestniczyła publiczność, która razem z aktorami śpiewała, rapowała, tańczyła i brała udział w konkursie o Julianie Tuwimie. A z nami teraz jest Irena Salecka, nauczycielka języka polskiego przy Ukraińsko-Polskim Sojuszu imienia Tomasza Padury.
Irena, czy lubisz ptaki?
Tak, oczywiście.
A czy znasz nazwy ptaków po, polski, po polsku?
Tak, skowronek, sowa, gołąb, dzięcioł, kogut.
Prawdziwa nauczycielka polskiego. Irena, a czy ty dzisiaj widziałaś jakieś ptaki, których jeszcze nie znałaś na dzisiejszym przedstawieniu?
Nie znałam was w tej roli.
A który ptak najbardziej się spodobał?
No nie wiem, chyba że kogut.
Proszę bardzo. No i to poprawna odpowiedź na to pytanie. I tutaj mamy takie prezenciki, proszę bardzo.
Ptasie mleczko w nagrodę.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Pani Wiktoria Żyszczuk, zastępca dyrektora szkoły numer jedenaście w Równem, od spraw wychowania i między innymi wychowania poprzez twórczość.
Pani Wiktoria, jakie emocje budzą się, jeśli pani widzi na scenie nauczycieli i uczniów?
A w sumie nauczycieli będących, grających ptaki przed swoimi uczniami.
Емоції кольорові.
Тому що це так прекрасно, коли є таке гарне, гармонійне партнерство між учнями та вчителями. Успіхів вам, натхнення і творчості надалі.
I partnerstwo między naszą organizacją i szkołą numer jedenaście w Równem.
Тільки так.
Dziękujemy.
Дякуємо організації Українсько-Польському Союзу, пані Еві.
A my wam ko, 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 ko. I za to dla pani ptasie mleczko.
Dziękuję.
Proszę bardzo. Dziękuję.
Przyszła gąska do kaczuszki. Przyszła gąska do kaczuszki. Obgadały kurze nóżki. Obgadały kurze nóżki. Jest złodziejka i pijaczka. Jest złodziejka i pijaczka. O indyczce zaś pan taka. O indyczce zaś pan taka. Powiedziała, że plotkarka.
Pan Roman Strochanow, rodzic, ojciec naszego ucznia, który dzisiaj zagrał w przedstawieniu.
Panie, Panie Romanie, być może pan w szkole chciał być ornitologiem?
Єхор. Так, і я вивчав когута.
Kogutem pan chciał być?
Чи я, дуже файний когут. Я хотів стати орнітологом з нього потім.
Panie Romanie, jak się panu dzisiaj podobał pana syn w roli ptaka? Bocianem był chyba Jehor.
Е, bardzo потужний птах, і такий, bardzo крила такі, і образ такий.
Mhm. Czy właśnie,
Вельми казали ангел.
czy właśnie był podobny Jehor, czy on jest w życiu takim właśnie bocianem, jak dzisiaj na scenie? Jehor, nasz uczeń, syn pana Romana.
Ну, такий хороший, да, він такий і в житті такий, і в житті він і актор такий, ну, такий гарний хлопець.
Zgadzamy się.
Так.
I za to panu wielkie podziękowania.
Млечко. Подякував.
Ptasie mleko.
Подякував, подякував.
I tak to było. Widzowie, choć raczej nie spodziewali się takiego aktywnego udziału, wyglądali na zadowolonych i przyjemnie zaskoczonych.
Miejmy nadzieję, że Julian Tuwim, widząc swoją rocznicę urodzin, zapiałby z radości albo choć powiedział, ale jaja.
Na falach Tuwim sto trzydzieści kropka F M świergotał dla Państwa Witali Lesniak
i szczebiotała Ewa Mańkowska.